Najlepsi młodzi tancerze z naszego województwa musieli czekać rok, by po raz kolejny spotkać się i zaprezentować swoje umiejętności. Po przerwie spowodowanej remontem Domu Kultury MORS po raz 10 w Dębicy odbył się Podkarpacki Przegląd Dziecięcych i Młodzieżowych Zespołów Tanecznych „Złoty Gryf”. Do udziału w jubileuszowej edycji zgłosiło się więcej chętnych niż przewidzieli to organizatorzy.
Zaczęłyśmy chyba w lutym.
Tak, w lutym.
I naszym choreografem tego tańca był pan Łukasz Józefowicz, który po prostu pokazał nam tą choreografię i wyćwiczył z nami wszystkie kroki.
No i co, wygracie dzisiaj?
Mamy nadzieję.
A skąd jesteście?
Z Debicy!
Jak się nazywacie?
Szpejniki!
Wystąpimy z układem Mam Talent. No, <laughs> Show Dance.
Tańczymy układ tiptoe i afroragę.
Trenerka dała nam duży wycisk i <laughs> mamy nadzieję, że nam to wyjdzie.
No pewnie, że nam wyjdzie, przecież jesteśmy najlepsi.
Młodzieży tu jest tłum i ogromnie się z tego cieszymy. Dzisiaj wystąpi 50 podmiotów wykonawczych, artystycznych. Nie możemy więcej przyjąć, bo ta impreza ciągnęłaby się w nieskończoność. Poza tym pojemność, mimo że ten Dom Kultury jest duży, sala i scena są ogromne, to innych pomieszczeń nie mamy na tyle, żeby wszystkie zespoły chętne móc przyjąć.
Pierwszego dnia oceniane były różne formy taneczne, a drugiego dnia była okazja, by obejrzeć występy zespołów ludowych.
Bardzo się cieszymy, że w tym roku tak wiele osób odpowiedziało na nasze zaproszenie, bo na ostatnim 9. Gryfie było 16 zespołów w kategorii, a teraz mamy 24, więc o 8 więcej jest to bardzo dużo. Będziemy trzymać kciuki oczywiście że za zespoły z Dębicy, ale konkurencja jest ogromna, trzeba przyznać.
Bardzo się cieszę, że Dębica znów pojawiła się na mapie takich przeglądów i myślę, że co roku dalej będziemy kontynuować. Cieszę się bardzo, że jest tak mnóstwo dzieci, mnóstwo młodzieży w każdej kategorii wiekowej. Myślę, że to dobry znak dla naszej ojczyzny.
Podkarpacki Przegląd Dziecięcych i Młodzieżowych Zespołów Tanecznych „Złoty Gryf” to nie tylko impreza, podczas której wyłaniani są najlepsi tancerze z naszego regionu. To okazja do popularyzacji zespołowych form tanecznych, podtrzymywania polskich tradycji ludowych, a także wymiany pomysłów i doświadczeń.